Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Spider-Man Shattered Dimensions. Jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy, czyli na misji z Sandmanem i właśnie szturnąłem mikrofon trochę, mam nadzieję, że nie słyszeliście. Więc co, więc lecimy dalej. Może nam się uda skończyć odcinek... Wow, co to było za zbliżenie na dół? Właśnie wystraszyłem, że spadam. Może nam się uda skończyć tą misję w tym odcinku i właśnie ten moment, w którym jesteśmy teraz tutaj, mi się tak jakoś przypomina. Ale kurczę, nie pamiętam, czy w tej grze był może Juggernaut?
Flint? I don't know if spreading your consciousness across multiple printers was such a good idea.
Mi się coś kojarzy, że w tej grze był chyba Juggernaut, ale nie jestem pewny. Takie jakby było...
Take that!
Jakby to powiedzieć... Miejsce, wiecie, budowa jakaś to była, teren budowy. Nie jestem, wydaje mi się wydaje, że też była misja z Juggernautem.
I think your walls are starting to crumble in more ways than one.
Coś mi się tak kojarzy, nie jestem w sumie pewny. Nie wiem, nie dam sobie sieci odciąć. Taki żarcik, wiecie. Że ręki. <laughs> Bo z ręki leci sieć.
Nice place, but I wouldn't want to live there. I can't. Again with the tornado? This trick didn't stop me last time, and it won't stop me now.
Dobra, no to pominąłem jeden emblemat, ale trudno. Mam pół minuty, żeby się przedostać tam.
Yeah.
Walić to.
Slow down. It's hard to understand you when you talk over yourself.
Nie chce mi się bić. No nie. Czemu nic nie leciało tutaj?
This is just over. How many more pieces of platform do you need?
Muszę się z nimi bić. Muszę. Nie mam czasu chyba. No trudno. Chyba że ten czas się nie liczy, kiedy się z nimi biję. To jest bardzo możliwe.
That was the best you could do?
Dobra, są jeszcze jacyś? Są. Wybaczcie, że na chwilę tutaj nic nie robię, ale zapomniałem zresetować stoper i właśnie nawet nie patrzę, co robię. Dobra, już teraz patrzę, co robię. I właśnie biłem gościa, który nie był mokry. Dobrze, może to was oblać? Dziękuję.
Come first served.
I jeszcze drugi kolega. Witaj, panie drugi kolego. Czy możesz umrzeć? Znaczy, ty nie żyłeś, po prostu jesteś martwym piaskiem ożywionym jakby, ale nie żywym.
Ooh, is this private fighting or can I join in?
Czy coś. <laughs> To było głębokie, tak trochę. Lecimy dalej.
Can't do it.
No fajnie, że znowu mi Spider-Man nie ogarnął. Ciągle jakieś dziwne dźwięki słyszę. Takie jakieś dziwne stukania. Nie wiem, to musi być dźwięk z gry, to nie jest od mojego mikrofonu, spokojnie.
Find another way.
Ja też to słyszę, to jakiś błąd chyba w grze, nie wiem.
What's up, dudes?
Kurczę no, Spidey, możesz do nich nie lecieć, tylko użyć tego na nich. Dziękuję.
Take this, yo.
Czy mam tutaj coś, co mi się przyda?
O, beczka z wodą.
I'll keep dishing it out if you keep taking it.
Dobra. A, i mam cię. Ale jego nie oblałem widocznie, dziwne.
And some for you.
Tak się męcząco z nimi walczy przez te ich bloki. Nie lubię tych, co blokują, no bo wiecie. Zawsze jest łatwiej, kiedy ktoś nie blokuje i się nie broni. <laughs> Ale wiadomo, musi być jakieś wyzwanie w grze. No, przytrzymuję to, ale to tak lipnie działa. Bo on praktycznie od razu zaraz znowu blokuje. Jeszcze raz. Dobrze, możesz umrzeć. Ja chcę już dalej polecieć. A w najlepszym wypadku tą misję skończyć w tym odcinku jeszcze. Jeszcze troszkę, ja to wiem. Już, proszę. No, lecimy dalej.
Score!
Czekamy, aż znowu będzie coś leciało dalej. Żebyśmy mieli do czego się przyczepić.
Really? Okay, now you're just being greedy.
Dobra. Jeden... O! Dwa. Dobra, jesteśmy. Dotarliśmy. Tak prawie. Jeszcze kawałek. Przynajmniej nam tutaj te potworki nie wychodzą na razie. I idziemy tutaj zbiornik z wodą. Tam. No czemu mi tutaj spadłeś, Spidermanie?
I'm gonna take back what I said about landscaping. You'd be better off going into demolition.
Tutaj mamy naszą wodę i pewnie znowu te golemy przyjdą, bo czemu nie? Bo nie mogę od razu tego załatwić. Oczywiście.
I beg to differ. Not to go against the grain, but...
No to szybko załatwmy tego naszego przeciwnika golema. Załatwmy też tego zwykłego. No, Peter, co ty robisz? Jak on mi tam poleciał? To było jakieś zło. Dobrze. Rozwalmy ten... O właśnie, ten zawór. I tylko używam teraz właściwie mocne uderzenia, żeby tutaj, wiecie, tego twardziela załatwić. Ogólnie tak jakoś dziwnie tutaj jest tych beczek z wodą. Nie sądzicie? Tak fajnie się złożyło, nie że narzekam, bo bez niej by było bardzo ciężko, pewnie byśmy go nie pokonali, ale tak dość dziwnie dużo tych beczek tutaj jest. Ale trudno, nie wnikajmy. Bo jakby tak się do każdego aż tak dokładnie przyczepiać, to no, w każdej grze we wszystkim by się coś znalazło takiego. Ty chyba jesteś ostatni, co? Więc weź już, spadaj. Padnij. Padnij już tam. No, dziękuję. No, nie tego nie chciałem zrobić, ale powiedzmy. I mamy tutaj... Czemu to zrobiłeś? Wy to widzieliście? Coś się popsuło. Wow.
I podejrzewam, że mam jeszcze takie jedno tam do załatwienia. Chyba już nawet widzę, tylko gdzie mam pójść?
One platform that doesn't get sucked into the tornado. Is that too much to ask?
Nie wiem, jak ja mam lecieć? Mam lecieć pewnie po tych znowu. I gdzieś tam się dolecę? No nie. Oj, Dymo, Dymo, ogarnij. A, tak mam lecieć jak zawsze. Myślałem, że może tam mam się gdzieś bliżej przyczepić. I tutaj widzę, że mamy kolejne. No to lecimy.
Slow down. It's hard to understand you when you talk over yourself.
No i oczywiście musiał... O! Udało się! Nawet nie musiałem tamtego załatwić. Jakimś cudem zdążyłem, fajnie.
Back to the old salt mines. Literally.
Fajnie, że tam tak wyszło. <laughs> Tego się nie spodziewałem.
The deeper into the mine he gets, the more sand he'll have around him, the bigger he'll get. Not now, boys. Daddy's got work to do.
Dobrze, załatwmy ten zawór.
Take that!
Zawór, nie ich. No właśnie. Jeszcze musimy tylko tak na dwóch przeciwników użyć zawór i będziemy mieli kolejnego challenge'a załatwionego. Więc będzie spoczko.
Take that!
No jeszcze tego musimy załatwić, tylko niech tutaj podejdzie do nas. Bo ja tam nie mogę wejść. No nie, zbagował się? Uff, na szczęście nie. Się bałem, że tam utknął, a my nie możemy tam się dostać. Ale na szczęście wyszło dobrze. Wszyscy?
Let's see where he went this time.
Dobrze, Spidey. Ogólnie bujanie się jest w tej grze takie dość nieintuicyjne, ale no, co poradzić. Nie zawsze tak wyłapuję to po prostu, wiecie?
Sand. He must have gone through this wall. <laughs> And they say I'm not a detective. That drill could probably make Swiss cheese of it, but its operator must have run off as soon as...
Pozwólcie, że się szybko napiję.
Help! Somebody help me! I'm being attacked by sand creatures!
Uh-huh.
Dobra. Musimy uratować tego robotnika. Właściwie to górnika, bo to jest sandminer.
You must eliminate all your enemies to proceed.
Mamy tu jakiś zawór? Chyba nie. A, to nie mogę nawet tak ten... Muszę po kolei ich załatwiać, trochę zrypanie, ale trudno, nic nie poradzę. Już? Wow. Padają dość szybko.
Who's having a good time? Raise your hand.
Zadziwiająco szybko. A, jeszcze tak muszę czterech przeciwników zamoczyć. Ciekawe, czy się tyle znajdzie. Oby.
Not bad, if I do say so myself.
Dobrze. Już nie wołaj o pomoc, już cię uratowałem, gościu. O, no, ogarnij się, proszę. Pomóż mi już.
Stop.
Whew! Thanks for saving my bacon. Anything I can do to get you back.
Pewnie.
Funny you should say that. Can you work that drill?
Can I? Buddy, Just swing me over to him. Over here! I need help!
Jeszcze jakiś potrzebuje pomocy, czy to on krzyczał? A, nie wiem.
Good work.
Nie wiem w sumie. Teraz pewnie go będę musiał bronić, wnioskując po tej okolicy zasobnej w wodę.
Here we go.
Więc czekam, aż podejdą i oblejemy ich tym.
Company, Spidey! Keep those sand things off my drill!
Albo nie.
Don't these guys have a sandbox to play in?
Dobrze.
That large machine can't take more damage. Put a stop to their rampage.
Umrzyjcie, bo mi psujecie maszy... Co to było? Ale nas wyrzuciło.
Get killed here! Save me, Spidey!
Dobrze, padnij już, bo nasz ziomek padnie.
Spider-Man, you must save
Spidey, I need your help!
Dobrze. Już prawie. Już cię ratuję, ziomeczku. No i mamy go. Czy jeszcze jacyś przyjdą? Przydałoby mi się tak jeszcze dwóch oblać. No dobra, nie ma.
We're through!
Nice. One thing I can say about you, pal, you know the drill.
First time I saved a superhero.
Ale zabawnie, aż ziewnąłem.
Thanks for the drill. I won't call you when I need a fill-in.
I co, mam się bujać, czy coś? Fajnie będę przed czymś taka jest ujęcie, jakby miał uciekać przed czymś.
You can't stop me now, Webhead.
No oczywiście.
I've spread my mind too far, farther than ever.
Klasyczne ujęcie do uciekania przed czymś. Hashtag Indiana Jones.
I am nowhere. I am everywhere!
Yeah, I'm really happy for you, but talking to everywhere and nowhere at the same time is kind of... This is gonna be close.
<laughs> O, udało się. I co, to będzie pewnie finałowa walka? Mam rację?
I am not going on that ride again anytime soon. Okay, maybe I should head for cover before Sandman... Yikes! Nowhere to go!
<laughs> It's the end of the line for you, Spider-Punk. I'll finish you!
No dobra, no to mamy o!
Kill him now? No! Play with him a while. Don't give him a chance to escape! I want to make him suffer. Make it last. No! Do it now!
Fajnie.
Kill him!
Kłóci się sam ze sobą, fajnie.
Flint, your consciousness can't handle being spread this thin. The fragment has made you too powerful.
You would say that. Wait, what if he's right? No, it's a trick. It's not a trick. I can feel it. Shut up. Admit it. He's right. He's lying. Shut up. All of you, just shut up. Quiet!
Fajnie.
Look for water barrels.
<laughs> Dobra, mam szukać beczki z wodą. Nie wiem gdzie. O, chyba tu.
Get him!
Jak ja mam go bić teraz? A, mam jak podejść tutaj. Ale ma skwaszoną minę.
No dice.
Halo, halo.
Need to stop this!
Dymo! Weź ty się ocal. No, dziękuję.
O, ale mi to wszystko tak jakoś o dziwo zwinnie wyszło. Aż jestem pod wrażeniem sam siebie. <laughs>
I'm gonna wreck you! Hey, you want some?
Dobra, muszę tam się bliżej dostać, bo nie zdążę. Dobra, bijemy szybko, póki mamy możliwość. Chociaż wydaje mi się, że to nie było na czas, tylko na ilość zadanych mu obrażeń. Dobra, nie mogę podlecieć. Ej, ja go oblałem wodą przecież. Czemu on mnie zjadł? No. Halo. Ojeny. To jest takie nieintuicyjne momentami, że to aż mnie wkurza, ale no, na szczęście dajemy radę. O, nieźle poszło. Dobrze. A, dużo mu obrażeń zadałem, naprawdę. O, dwie głowy.
Time to die!
No, leć już tam, Dymo, leć. Ogólnie wiecie. Możecie zauważyć, że ja mówię o sobie w trzeciej osobie. Bo to jest tak, że Tomek, czyli ja, to jest jedna osoba, a Dymo, czyli wasz youtuber, którego oglądacie, to jest inna osoba i wiecie, spokojnie, to nie jest żadne <laughs> rozdwojenie <laughs> osobowości, to jest zabieg czysto artystyczny, który sobie robię dla jaj, żeby
Perhaps there is something in this debris to help you.
Time to die!
czasami poruszać jakiś dialog, bo nie mogę z wami bezpośrednio rozmawiać, więc tworzę takiego, wiecie,
Can't control myself!
Look for water barrels.
mówienie w trzeciej osobie, żeby jakąś konwersację pośrednio z wami nawiązać. No, więc to by było chyba tyle. <laughs> Chyba nie namotałem za bardzo.
Use the water barrels amongst the debris to your advantage.
Tego nie chciałem. Dobra, gdzie jest tu jakaś teraz buźka? Ej, no tego nie chciałem zrobić.
Look for water barrels.
I'm gonna wreck you!
Zabawne, że powiedział to pół sekundy przed tym, jak dostał ryj i teraz go załatwiamy.
Use the water barrels amongst the debris to your advantage.
Kill you!
Witaj. Dobrze, Spidey, załatwmy go w końcu. I tak podejrzewam, tak jeszcze z 5 razy będziemy musieli zrobić. Na szczęście to nie jest jakoś super wymagające. O, 3. Fajnie.
I'll finish you.
We'll finish you!
Dobrze, ja już nie wiem, gdzie ja mam teraz go bić. Którą twarz? Tutaj? To może? O, trafiłem.
Perhaps there is something in this debris to help you. Perhaps there is something in this debris.
Madame Web, nie musisz mi podpowiadać, widzisz, ile życia zabrałem, więc chyba można się domyślić, że już sobie radzę, co? Nie wiem, może tam? O, dobrze, trafiliśmy. O jeny, znowu się tam odbiłem do tego, no, bijemy, bijemy. Chyba odcinek będzie tak akurat przez to.
Use the water barrels amongst the debris to your advantage.
O, udało się szybko przynajmniej.
Look for water barrels.
A, mogą od razu bić tak ciągle tym silnymi uderzeniami. To byśmy już go pokonali.
Get him!
No dobra, nie ten.
Help you!
Ten. Ten. Już kawałeczek. I umrzyj.
Well, it wasn't exactly a day at the beach, but it was worth it.
Znaczy, no nie chciałem go zabić, chciałem go obezwładnić.
And now to clean the sand out of my shorts.
Dobrze, moi drodzy, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym jutro, gdzie chyba sobie włączę Spidermana Noir. No już się kończy. Bo chcę się przyjrzeć, gdzie idziemy jutro. Będzie ekran ładowania? Oczywiście będzie. Bo chciałem jeszcze zobaczyć szybko, z kim walczymy. Wydaje mi się, że z Vulturem. No tak, wiem, jeszcze tutaj wyskoczy nam ocena. Jej. Dobrze. Tak, więc w kolejnym odcinku gramy Vulturem. Nie, gramy Spider-Manem Noir przeciwko Vulture'owi. To jest takie, wiecie... Nie wiem, niewygodnie mi się strasznie wprowadza te angielskie słowo vulture w polskie zdania i tak mi bardziej wychodzi Vulture, nie wiem czemu, ale dobra. To było na tyle w tym odcinku, do usłyszenia jutro w kolejnym. Dzięki za uwagę, cześć!